Dzisiaj jesteśmy w miejscowości Dłutów, województwo łódzkie, gdzie prowadzimy dalszą część naszej akcji razem z firmą Amazon. Kolejne 6 szkół, które uposażyliśmy w tym województwie, będzie miało możliwość prowadzenia tego projektu w obu wersjach językowych.
Bardzo cenimy sobie współpracę z rodziną Czepczyńskich. Szukamy tak naprawdę podmiotów i organizacji, które są zaangażowane w projekty, które mają jasną wizję, mają cele i działają też na określonej skali. Cieszy mnie bardzo, że rodzina Czepczyńskich prowadzi ten projekt w tak dużej ilości miejsc i cały czas się rozwija. Dlatego z ogromną radością możemy ten projekt wspierać i myślę, że będziemy to robić w dalszym ciągu. Było mi bardzo przyjemnie gościć na dzisiejszej lekcji pokazowej w szkole w Dłutowie. To zawsze satysfakcja, jeśli widzimy, że projekty, które realizujemy, przekładają się na tak konkretne korzyści.
Na lekcji, którą też teraz miałam okazję obserwować, już wiedziały, jakie problemy dotyczą dzieci z niedosłuchem, dorosłych z niedosłuchem, prawda? W związku z czym pokazywanie im i doświadczanie ich już w wieku szkolnym, tych najmłodszych, jest bardzo potrzebne. W związku z czym każdy materiał dydaktyczny dobrze opracowany, a myślę, że to są dobrze opracowane, po tej jednej lekcji mogę stwierdzić, że była ciekawa dla dzieci, one aktywnie brały udział, że też już wyniosły z tej lekcji bardzo wiele.
Reakcja dzieci jest przede wszystkim szczera, jest przede wszystkim prawdziwa, niewyuczona i to jest najważniejsza wartość dla nas, dla rodziców.
I to bardzo miło z Państwa strony, ze strony Fundacji Czepczyńskich, że to właśnie nasza dłutowska szkoła została wybrana do prezentacji programu Empatii. Próbowaliśmy wdrażać różne zachowania, żeby wspomagać dzieci. Teraz w oparciu o specjalistyczny podręcznik na pewno nie położymy go gdzieś tam do biblioteki na półkę, tylko będziemy używać w poszczególnych klasach.
Dzisiaj już wiemy, że świat dzieci niepełnosprawnych i świat dzieci pełnosprawnych może być weselszy, może być szczęśliwszy, może być z większym zrozumieniem, z większą empatią. Wszystko to zależy od tego, czy my jako dorośli zadbamy o to, aby edukacja wreszcie się zmieniła, że te dzieci będą miały szansę na poznanie pewnych mechanizmów, pewnej rzeczywistości osób, które mierzą się z różnymi dysfunkcjami, z różnymi problemami i poprzez podanie sobie ręki, szczery uśmiech, wierzymy w to, że dzisiaj ta edukacja wpłynie na następne pokolenia młodych Polek i Polaków.